Witam na kanale Seba na fali. Udało mi się kupić nowy silnik Forelle siedem i pół konia. Nowy stan magazynowy, silnik nigdy nie był używany. Problem, jaki w tym silniku się pojawił po zakupie. Myślałem, że ten silnik zadziała od razu, chociaż nie będzie on pływał. Chciałem sprawdzić iskrę. I co się okazało? Tej iskry w tym silniku nie ma. Co będę musiał zrobić? Odkręcić magneto i posprawdzać cały układ zapłonowy. Być może zaśniedziały platynki lub pojawił się inny problem. Forelle z osiemdziesiątego drugiego roku, czyli ma już czterdzieści cztery lata. I tak się zastanawiałem. Yy, brak iskry. Być może te platynki, yy, może zaśniedziały jakieś inne yy, styki, ale może też tak być, że ten silnik przeleżał w sklepie w jakimś starym magazynie ze względu na to, że nie odpalał od samego początku, nie miał tej iskry i się nie sprzedał. Może dlatego doczekał do tych czasów. No i co? Pierwsze, co muszę zrobić, to odkręcić tą szarpankę. Ona jest zamocowana na trzy śruby i to jest prosta czynność. Ja już te śruby poluzowałem.
Trzecia śruba jest połączona z zatrzaskiem klapy. A cała nowa szarpanka od wewnątrz wygląda w ten sposób. Może kogoś to zainteresuje. Nie można dokupić tych sprężyn, tego chwytaka magneta. Trzeba je dorabiać samemu. Można powiedzieć, że szukam ich kilka lat. Gdyby gdzieś się znalazły, to bardzo chętnie bym je zakupił. To trzeba używać yy, drutu sprężynującego i je wyginać. Ale mam już wzór. No i co teraz? Do ściągnięcia magneta użyję takiego paska, klucza paskowego od filtrów, używane w samochodach osobowych, takie duże też w ciężarówkach. Dobiorę tylko klucz. Założyłem klucz na koło magnesowe, ten klucz paskowy, gwint, śruba zakręca się w prawą stronę, czyli odkręcam w lewą i próbujemy. No nie chciałbym czegoś uszkodzić. Silnik bardzo cenny dla mnie. Przydałaby się druga osoba. Chyba będzie dłużej trwało. Puściła, śruba się poluzowała.
Chwila prawdy. Śruba odkręcona. No i tak naprawdę teraz przydałaby się ściągaczka. Poszukam. Odłączyłem przewód świecy od magneta, żeby tu nie przeszkadzał przy tym odkręcaniu. Ściągaczka. Musiałem zastosować przedłużkę. Spróbuję delikatnie ją podciągnąć. No niestety nie chce zejść. Zrezygnowałem ze ściągaczki. Wygina mi się zaczep tutaj szarpanki. Nie chcę ryzykować. Odkręcę go. Gdyby to był stary silnik, nie miałbym skrupułów. Poszłoby siłowo. Mam już kilka takich silników Forelle. Także części zapasowych też już mam kilka. Coś by się zrobiło, a tutaj jest to wszystko nowe i nie chcę ryzykować. Prawdopodobnie problem braku iskry w moim Forelle jest zbyt duża przerwa w przerywaczu, na platynkach przerywacza.
To jest zero przecinek pięćdziesiąt milimetra, a wartości, jakie powinny być, to zero przecinek trzydzieści pięć do zero przecinek czterdzieści. Żeby te wartości zmienić, na przerywaczu mamy, o, tu widać dokładnie, śrubkę regulacyjną. O, przerwa przerywacza i z boku po prawej stronie śrubka regulacyjna. Spróbuję to ustawić. Szczelinomierz zero przecinek trzy milimetra. Niestety nie mam zero przecinek cztery, ale wchodzi z takim delikatnym luzem, także powinno być dobrze. No i sprawdzę, czy to było to. Zanim złożę szarpankę, yy, posmaruję też filc smarujący krzywkę magneta. czterdzieści cztery lata, także myślę, że na pewno stracił swoje właściwości. Używam zwykłego oleju do silników cztery T. Powinno wystarczyć. Biorę się za składanie.
Nie będę też na siłę dokręcał tego magneta. <clears throat> Zrobię to, jak pojawi się iskra. Na chwilę obecną nie jestem przekonany, czy ona będzie. Mam też, zastanawiam się, czy właśnie powodem tego, że tej iskry nie było, była jakaś wada fabryczna. Tak jak mówiłem wcześniej, silnik trafił do sklepu, nie odpalał i przeleżał. Mogło tak być, chyba że yy, ta przerwa na platynkach poluzowała się w trakcie leżakowania, może, nie wiem, jakieś zmiany temperatur i inne czynniki. Oczywiście podkładki zapobiegające odkręcaniu śrub mocujących szarpankę. Bez nich bardzo szybko by się odkręciła. Silnik drga w trakcie pracy, jak to silnik dwusuwowy. Chociaż dobrze ustawiony, bardzo ładnie pracuje. Bardzo lubię te forelki. Moim pierwszym silnikiem zaburtowym właśnie był Forelle siedem i pół konia. Ale okazało się, że w silniku nie działał gaźnik. Nawet po czyszczeniu.
No i tak to zaczęło się z tymi silnikami. Zacząłem robić tą forelkę. Później silników przebywało. I tak mi zostało, mam już ich kilkanaście. I ciągle przybywa. Połączenie przewodu świecy też jest bardzo proste. Jedna śrubka i przewód podłączony. Wykręcę świecę. Świece też są oryginalne, takie, które były montowane, niemieckie świece. Udało mi się kupić nowe. Izolator, niemieckie świece. Podobno są to takie same świece jak polska Iskra. Ale jak gdzieś są, staram się kupić w zapasie. Tak jak powiedziałem, silników przybywa, świece się przydają. Za chwilę zgaszę światło, zobaczymy. Ale spróbuję jeszcze bez zgaszenia, może już się ta iskra pojawi.
Już widać, że ta iskra się pojawiła. Sukces. Spróbujemy po ciemku. Piękna iskra. Zastanawiam się tylko nad jednym, czy ten silnik uruchamiać. czterdzieści cztery lata bez uruchamiania, być może jeszcze trochę wytrzyma, ale też, no przyznam, że bardzo mnie to kusi, żeby nim popływać. Chociaż mam jeszcze dwie działające forelki. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście zrobili. Szykuję dla niego ład-, ładniusi stojak. No i będzie stał w pokoju wędkarskim. Obok yy, niesoba siedemdziesięcioletniego. Jeśli spodobał Ci się mój kanał, proszę o polubienie i subskrypcję, a filmów będzie przybywać. Pozdrawiam.